A tak wygląda praca przy zbiorze fasoli. Tyki, które przewrócił wiatr, zbiera się, podcina fasolę od dołu, a następnie ustawia na takich oto tak zwanych kopkach, gdzie fasola ma uschnąć, dojrzeć, ponieważ ta, która jest na stronkach, jest jeszcze w dużej mierze zielona i ona na takiej kopce sobie schnie, gdzie później te kopki się zwozi, wyciąga z nich tyki, młóci, przebiera groch i on trafia do państwa. Natomiast tutaj widzimy jeszcze dojrzewające zielone fasole. Mamy koniec sierpnia, więc jeszcze około miesiąc będzie trwał proces dojrzewania do pełnego zbioru. Ciężka praca, ale przynosi plon w postaci pyszniusiej fasoli.